Patologie w fundacjach celebrytów.
Członek zespołu Fugees zdefraudował dziewięć milionów z fundacji, która miała wspierać ofiary trzęsienia ziemi na Haiti. Naomi Campbell wydała ponad dziewięćdziesiąt procent dochodów swojej fundacji na luksusowe wygody typu hotele, spa czy ochronę. Kanye West wydał dwa miliony dolarów z funduszu szkoły, którą założyła jego fundacja, na prywatny wyjazd do Paryża. Z pieniędzy opłacił swoją prywatną sesję zdjęciową i pobyt w luksusowym hotelu. Albo Kylie Jenner, która w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku udostępniła zbiórkę na operację swojego przyjaciela, której cel był ustawiony na sześćdziesiąt tysięcy. Majątek influencerki szacowany był wówczas na grubo ponad pięćset milionów dolarów. Kylie wpłaciła pięć tysięcy dolarów, a potem publicznie poprosiła fanów, żeby ci dorzucili resztę. No a to jest jedynie garstka przykładów. Kropla w morzu. I szczerze, to małe piwo w porównaniu z tym, co działo się i wciąż dzieje w świecie celebryckiej filantropii.
Ciekawe, czy będzie Boxdel i Vanessa.
Celebryci bardzo często traktują dobroczynność jako dochodowy biznes, no a także narzędzie do załatwiania własnych interesów. Najczęściej chodzi po prostu o poprawę reputacji. Kiedy pojawia się skandal albo kiedy reputacja jakiegoś celebryty zaczyna się sypać, no to wtedy nagle, tak trochę znikąd, pojawia się fundacja, startuje jakaś głośna akcja charytatywna, w mediach lądują barwne zdjęcia, no i oto gotowy jest obraz człowieka o wielkim sercu. Drugim powodem jest unikanie podatków. W praktyce wygląda to tak, że celebryta przelewa pieniądze do swojej fundacji, odpisuje je sobie od podatku, a później wydaje te środki w sposób, który często ma niewiele wspólnego z pomocą potrzebującym.
To w Polsce też tak robią.
Dość popularne są też tak zwane fundacje widma. Na zewnątrz głośne kampanie, wzruszające hasła, zbiórki, konferencje. Z kolei w środku realnej pomocy jest jak na lekarstwo, bo do faktycznych beneficjentów trafia jedynie ułamek tego, co zostało zebrane. Kolejną kwestią jest rozrzutność. Większość środków z fundacji idzie na luksusowe podróże, wynajem powierzchni biurowych, kampanie marketingowe czy wysokie pensje, no a sama działalność charytatywna staje się raczej dodatkiem niż tym głównym celem. Często fundacja działa też jak rodzinny interes. Zatrudnia się krewnych oraz znajomych, którzy dostają wysokie wynagrodzenia, które oczywiście wypłaca się z pieniędzy darczyńców. Inny podział tych oszustw to zbiórki z haczykiem, wokół których pełno jest zamieszania i hałasu, a kiedy kurz opada, to prędko okazuje się, że do potrzebujących trafia tylko niewielki procent. Reszta zostaje w kieszeni organizatorów albo ginie w kosztach administracyjnych. I tak, kiedy się na to spojrzy z góry, cała ta otoczka sprowadza się do jednego. Stworzyć iluzję altruizmu, która w praktyce jest po prostu albo inwestycją w P R, albo podatkową ulgą, no albo sposobem na trzymanie kasy pod własną kontrolą, albo w ogóle wszystkim naraz. Teraz przejdziemy sobie do konkretów, no bo je lubimy przecież najbardziej. Donald Trump i jego fundacja to przykład wręcz podręcznikowy. Organizacja działała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, w praktyce będąc prywatnym portfelem miliardera, no a nie instytucją charytatywną.
Generalnie to nie zdziwimy się, jeżeli w to nie uwierzycie, ponieważ zabrzmi to jak jakiś naprawdę kiepsko śmieszny żart. Mimo tego, że Rada Nadzorcza tej organizacji nie obradowała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, to organizacja była w stanie i tak działać do dwa tysiące osiemnastego, a rozwiązano ją tylko z uwagi na decyzję sądu. Pieniądze, które miały trafiać na cele dobroczynne, były regularnie wykorzystywane do finansowania własnych zachcianek oraz interesów Trumpa. Fundacja opłacała portrety Trumpa dla Trumpa, imprezy w Mar-a-Lago, prywatne wyjazdy czy też ugody prawne w jego sporach biznesowych. Często zdarzało się też, że darowizny deklarowane jako wsparcie dla weteranów, muzeów czy funduszy związanych z dziewiątym jedenastym w rzeczywistości nigdy nie odpowiadały faktycznym kwotom. Dla przykładu Trump publicznie twierdził, że przekazał duże sumy na pomoc ofiarom zamachów z jedenastego września. W rozmowie z Howardem Sternem zadeklarował wpłatę dziesięć tysięcy dolarów na Twin Towers Fund, czyli główny fundusz wspierający rodziny ofiar. Jednak audyt funduszu i dokumenty Trump Foundation nie potwierdzają żadnej takiej darowizny. W rzeczywistości jedyna udokumentowana wpłata pojawiła się dopiero w dwa tysiące szóstym roku i wyniosła tysiąc dolarów, ale trafiła ona nie do głównego funduszu, lecz do programu dla ratowników z Ground Zero, powiązanego z kościołem scjentologicznym i promowanego przez Toma Cruise'a. Trudno więc mówić o dużych sumach czy rzeczywistej pomocy dla rodzin ofiar, skoro realna darowizna była niewielka, opóźniona i skierowana do zupełnie innej organizacji.
Jakie frajerstwo, co?
Niemniej istotny był wymiar polityczny. Fundacja przelewała pieniądze do konserwatywnych organizacji czy inicjatyw, które mogły wzmacniać kampanię i kontakty Donalda w świecie polityki.
Może Trump też potrzebował. W sumie ta, też był potrzebujący.
Na dodatek Trump lubił przypisywać sobie cudze zasługi. Wielokrotnie chwalił się darowiznami jak własnymi, mimo że realnie pochodziły od osób trzecich, albo były po prostu grantami. A żeby było jeszcze, w cudzysłowie mówiąc, zabawniej, to przez lata fundacja przyjmowała zewnętrzne darowizny, mimo że nie miała wymaganej rejestracji do ich pozyskiwania. Chociaż formalnie była organizacją charytatywną, prowadziła bardzo nieprzejrzystą działalność. Nie przeprowadzała właściwych audytów, ani nie składała kompletnych sprawozdań finansowych, co utrudniało weryfikację przepływu środków. W skrócie mówiąc, był to self-dealing, mieszanie funduszy prywatnych z charytatywnymi, polityczne machinacje i wprowadzanie opinii publicznej w błąd. To wszystko skończyło się w sądzie, a fundacja Trumpa została rozwiązana. A jakie były tego skutki? No tutaj pewnie co po niektórym podniesie się ciśnienie jeszcze bardziej, ale no też warto o tym wspomnieć.
Wypłacił hajsik, tak?
Otóż sąd nałożył na Donalda Trumpa karę w wysokości dwóch milionów dolarów jako rekompensatę za niewłaściwe użycie funduszu wraz z obowiązkiem rozdzielenia pozostałości funduszu, czyli tam około jeden przecinek osiem miliona dolarów, na inne organizacje dobroczynne. Czy jest to dużo? Z raportu Reutersa wynika, że Trump w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarobił ponad sześćset milionów <laughs> dolarów. Więc licząc to procentowo, to wychodzi z tego mniej więcej tak, jakby osoba, która zarabia trzy tysiące złotych, musiała zapłacić dziesięć złotych kary.
No.
Bono, czyli lider U dwa, przez lata kreował się na jednego z największych filantropów świata, a jego kampania One była reklamowana jako projekt walczący z ubóstwem oraz chorobami w Afryce. Wszystko wyglądało pięknie, dopóki w dwa tysiące osiemnastym roku nie wyszły na jaw kulisy działalności biura organizacji w Johannesburgu. Okazało się, że za hasłami o solidarności i pomocy kryła się rzeczywistość pełna mobbingu i nadużyć. Pracownicy opowiadali o toksycznej atmosferze, poniżaniu, a nawet o zmuszaniu ich do wykonywania prywatnych zadań dla przełożonych. Niektórzy z nich zdecydowali się później pozwać organizację, co tylko nagłośniło sprawę jeszcze bardziej. Na dodatek wyszło na jaw, że oddział One w Johannesburgu przez lata nie dopełniał obowiązków podatkowych. Problem nie polegał na tym, że musieli płacić ogromne podatki jak zwykła firma. Chodziło lecz o to, że organizacja nie złożyła odpowiednich dokumentów, które dawałyby jej status zwolnionej z podatków. W efekcie wyglądało to tak, jakby fundacja działała w szarej strefie, a unikanie rozliczeń tylko pogłębiało podejrzenia o brak przejrzystości. Choć oficjalnie organizacja utrzymywała, że większość środków trafiała na kampanie świadomościowe oraz lobbying polityczny, to krytycy podkreślali, że ogromne sumy znikały w kosztach administracyjnych i marketingowych, zamiast realnie wspierać społeczności w Afryce. Z raportów wynikało, że tylko niewielki ułamek budżetu trafiał bezpośrednio do potrzebujących, a spora część pieniędzy wydawana była na, tu cytuję, kwestie administracyjne oraz marketingowe, czyli znając życie były to pewnie wysokie pensje kadry, eleganckie biura czy też kosztowne eventy. W połączeniu z doniesieniami o mobbingu i nieprawidłowościach podatkowych w oddziale w Johannesburgu coraz częściej pojawiały się pytania, czy One nie stało się przede wszystkim machiną P R-ową, która więcej inwestowała w budowanie wizerunku Bono i jego współpracowników niż w faktyczną walkę z ubóstwem. Kiedy sprawa wyszła na jaw, Bono wziął na siebie odpowiedzialność za zaniedbania, obiecując reformy, które miały poprawić ochronę pracowników. No ale mleko się już rozlało, a sprawa poważnie nadwyrężyła wizerunek organizacji, a także jej liderów. Kanye West też miał swoją przygodę z filantropią
Kanye West. Mhm.
w względzie wzorem do naśladowania. W dwa tysiące trzecim roku jeszcze z pomocą swojej mamy, czyli Dondy West, założył fundację, która miała wspierać edukację i walczyć z analfabetyzmem wśród młodzieży. Wyglądało to pięknie na papierze, jednak praktyka wyglądała zgoła inaczej. Część zebranych pieniędzy nigdy nie trafiła do szkół, a znaczna część była wydawana w sposób, który niewiele miał wspólnego z deklarowanymi celami. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku były pracownik Donda Academy, mianowicie Trevor Phillips, nie ten z G T A pięć, <laughs> pozwał Kanye Westa, oskarżając go o niewłaściwe wykorzystanie funduszy przeznaczonych dla uczniów szkoły. Phillips twierdził, że West przeznaczył środki, w tym czesne uczniów, na różne osobiste wydatki, takie jak dwumilionowa podróż do Paryża, podczas gdy personel nie otrzymał wynagrodzenia z powodu zamrożenia kont rapera po zerwaniu współpracy z Adidasem. Chociaż jak coś, to na razie są to tylko zarzuty, które jeszcze nie zostały potwierdzone w niezależnych źródłach.
Nie brakowało też innych podejrzanych akcji.
No.
Na przykład w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dwie były nauczycielki złożyły pozew przeciwko Donda Academy, twierdząc, że zostały zwolnione po zgłoszeniu obaw dotyczących dziwnych zasad panujących w szkole, takich jak obowiązkowe czarne ubrania, zakaz używania widelców czy podawanie tylko sushi na lunch.
<laughs>
Generalnie cała ta charytatywna inicjatywa Westa wyglądała bardziej jak projekt wizerunkowy niż realna pomoc. Jeden z dawnych przyjaciół Kanye publicznie zarzucił mu, że raper zaniedbał swoją fundację i że traktuje ją jedynie jako element własnego P R-u. Sprawa stała się tak głośna, że trafiła nawet do programu Kardashianek, gdzie pokazano napięcia między Kanye, jego znajomym i Kim Kardashian. A skoro już o Kardashianach mowa, no to oni również mają rzecz jasna
Jak to wygląda, kurwa? Nie ma nic bardziej poniżającego niż bycie fanką kogokolwiek stąd. A to jest ta, co była ojcem i teraz jest matką? Czy, jako, czy to, czy mi się osoby pojebały? Kurwa, zresztą w sumie jak będziecie znali odpowiedź na to pytanie, to was przestanę szanować.
na swoje dobroczynne grzeszki. Od lat rodzina buduje markę na luksusie i autopromocji, a ich działalność charytatywna często postrzegana jest jako narzędzie P R-owe. Nie ma co się dziwić, że ludzie patrzą na to dość krytycznie. Kim Kardashian sprzedawała swoje ubrania na aukcjach na eBayu, reklamując to jako akcję na cele dobroczynne. W teorii oczywiście okej. No ale problem polegał na tym, że na faktyczną pomoc trafiało jedynie dziesięć procent zysków, a cała reszta, czyli aż dziewięćdziesiąt procent, zostawała w jej kieszeni. Jeżeli chciała tylko część zysków przekazać na cele, albo no ogólnie jakąś określoną kwotę ze sprzedaży, to okej, nic w tym złego.
Dzięki, Diagu.
Lecz promocja aukcji sugerowała, że to całość zysków pójdzie na cele. Z czasem dopiero wyszło na jaw, że Kardashianka zrobiła sobie z tego pomysł na fajny zysk. No bo owszem, oddawała te dziesięć procent, ale ciuchy sprzedawała drożej. No bo chyba logiczne jest to, że kupujący chętniej zapłacą więcej za ciuch, z którego zysk pójdzie na szczytny cel. Więc kto wie, ile realnie więcej, pod pozorem chęci pomocy, w rzeczywistości ona na tym zarobiła. Podobne zarzuty pojawiły się przy okazji wielkich tragedii, takich jak trzęsienie ziemi na Haiti czy huragan Katrina. Kardashianki zachęcały wtedy fanów do zakupów w ich sklepach online, obiecując przekazanie części dochodu potrzebującym. Ale nikt nigdy nie zobaczył dokładnych raportów. Nie wiadomo było, ile pieniędzy trafiło do poszkodowanych, ani które organizacje de facto to wsparcie otrzymały.
Dziękuję za suba, pozdro.
Nic więc dziwnego, że wielu uważało to za zwykłą reklamę marek Kardashianów pod przykrywką dobroczynności. Dochodzi do tego jeszcze fakt, że praktycznie każda z akcji charytatywnych, którą prowadziły, była powiązana z promocją kosmetyków, ubrań albo programu. W efekcie ich superdobroczynność, pomoc zawsze wyglądały jak z tych programu.
Jezu, jak one tutaj siedzą, stary, to wyglądają, jakby każda z nich miała kija w dupie.
W efekcie
To jest Kendall Jenner?
ich super
Nie, ta jest Kendall Jenner, tak? Kurwa, nie wiem, kto jest to. To jest Kim Kardashian, to wiem.
dobroczynność, pomoc zawsze wyglądały jak sprytnie zaplanowany marketing, ocieplenie wizerunku, no i solidne podkręcenie sprzedaży.
Bill Gates od lat kreuje się na największego filantropa naszych czasów. Jego fundacja, stworzona razem z jego byłą żoną, przekazała już ponad sto miliardów dolarów na zdrowie, edukację i walkę z ubóstwem. Finansowała szczepienia dzieci, badania nad malarią, H I V czy polio, a także rozwój medycyny w najbiedniejszych krajach świata. No ale też pojawia się tu kilka ale. Fundacja inwestuje w firmy farmaceutyczne takie jak Pfizer czy Merck, które później otrzymują granty na produkcję szczepionek, no i leków. Oznacza to, że fundacja finansuje projekty, które mogą przynosić zyski firmom, w które Gates, uwaga, prywatnie inwestuje. No nie trzeba być tu jakimś wielkim znawcą biznesowym, aby dostrzec w tym szybko konflikt interesów. Zresztą krytycy też o tym mówią. Fundacja działa na rzecz zdrowia publicznego, jednocześnie wspierając podmioty, które mogą czerpać zyski z tych działań. Dodatkowo fundacja była krytykowana za brak transparentności w raportowaniu części wydatków, a także wchodzenie w partnerstwa biznesowe, które jednocześnie faworyzowały firmy, które powiązane były z Gatesem. I teraz ktoś może powiedzieć, że no dobrze, no ale Gates zadeklarował, że do dwa tysiące czterdziestego piątego roku odda cały swój majątek na cele charytatywne. Jasne, taka zapowiedź brzmi naprawdę imponująco. Tylko że to wcale nie oznacza, że całość trafi do najbardziej potrzebujących. Pieniądze nie pójdą bezpośrednio do ludzi, ale przejdą przez jego fundację. A to oznacza,
No ale dobra, kurwa, ale to tak szczerze, no bo już też mnie to wkurwia. Jeśli są gdzieś, kurwa, jacyś nieudacznicy, co nic nie robią, to jak im będziesz jedyne co robił, to ich będziesz, to ich będziesz, yy, będziesz dawał jedzenie, to oni nigdy nic nie będą robić. Trzeba przestać udzielać się charytatywnie i dawać, kurwa, ludziom, ludziom, którzy nic nie robią, kurwa, yy, narzędzia, żeby przeżyli. Charytatywnie to się można udzielać, stary, żeby pomóc ludziom, którzy są chorzy. Nie, kurwa, jakimś chłopom, co siedzą, kurwa, w lepiance od trzystu lat, bo cały czas ktoś ich subsydiuje.
że to Gates będzie decydował, kto dostanie wsparcie, no a kto nie. Po drugie, oddanie majątku nie oznacza utraty wpływów. Wręcz przeciwnie. Nawet jeśli formalnie przekaże całą fortunę, to wciąż zachowa kontrolę nad tym, jak będzie ona wykorzystywana. A to daje mu gigantyczny wpływ na politykę, gospodarkę i badania naukowe. I to przez kolejne dekady. Do tego dochodzą też
No wiadomo, przez kolejne dekady, nie? No zobaczmy. On do czterdziestu, za, do dwudziestu lat chce to oddać. Czekać. Bill, Bill Gates. Bill Gates. To on odda cały swój majątek, jak będzie miał dziewięćdziesiąt lat, to na pewno przez kolejne dekady będzie ten. Na pewno przez kolejne dekady będzie jeszcze na tym zarabiał. Moim zdaniem on się do dziesięciu lat wypierdoli.
korzyści podatkowe. Pieniądze przeniesione do fundacji w dużej mierze zwolnione są z podatku. Krótko mówiąc, wizja wielkiego altruisty, który oddaje cały majątek, może być jednocześnie też cwaną strategią P R-ową, sposobem na ominięcie podatków i narzędziem do utrzymywania wpływów. I właśnie dlatego działalność filantropijna Gatesa budzi aktualnie tyle kontrowersji.
Naomi Campbell przez lata chętnie kreowała się na filantropkę i jej fundacja Fashion for Relief
Ale bramę wpierdolił. Ja pierdolę, o kurwa. O ja pierdolę, o kurwa. A ziomek był najgorszy na boisku.
miała być tego najlepszym dowodem. Organizowała huczne pokazy mody, pełne celebrytów aukcje charytatywne i medialne eventy, które na pierwszy rzut oka wyglądały naprawdę imponująco.
Za sześć minut przyjdę, Rafał.
Problem w tym, że kiedy zajrzano głębiej, to wyszło na jaw, że ta dobroczynność miała więcej wspólnego znowu z P R-em, aniżeli z realną pomocą. Media donosiły, że ogromne kwoty, które miały rzekomo trafić do potrzebujących, w praktyce pokrywały koszty luksusowych hoteli, wystawnych bankietów czy nawet samych przelotów prywatnymi samolotami.
Ale bramę wjebał.
W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego fundacja Naomi Campbell Fashion for Relief zebrała niemal cztery przecinek osiem miliona funtów, z czego na faktyczne wsparcie w formie grantów trafiło zaledwie około trzysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy funtów, czyli niespełna dziesięć procent całości. Reszta środków w dużej mierze pochłaniana była przez koszty luksusowego stylu działania organizacji. Naomi korzystała między innymi z pobytów w hotelach w Cannes nawet za trzy tysiące euro za noc, fundacja opłacała jej osobistą ochronę wartą około cztery tysiące euro, a powiernik organizacji, czyli Bianca Helmich, otrzymała, uwaga, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy funtów w nieautoryzowanych opłatach konsultingowych oraz dodatkowe dwadzieścia sześć tysięcy funtów rocznie na podróże. Wszystko bez odpowiedniej zgody i dokumentacji. Co więcej, część pieniędzy przeznaczonych dla partnerów, takich jak Save the Children czy Mayor's Fund for London, nie została wypłacona od razu. Na przykład trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów zebranych w dwa tysiące siedemnastym roku trafiło do beneficjentów dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim i to dopiero po interwencji sądowych zarządców. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku brytyjska Komisja do Spraw Organizacji Charytatywnych wszczęła oficjalne dochodzenie w sprawie fundacji, dlatego że jej raporty finansowe były tak niejasne, że trudno było stwierdzić, czy w ogóle jakiekolwiek pieniądze faktycznie docierały do osób potrzebujących. Coraz częściej mówiło się, że Campbell wykorzystuje fundację przede wszystkim do podtrzymywania swojego statusu w świecie mody i show biznesu. Piękne zdjęcia z czerwonego dywanu były, no ale efektów realnej pomocy praktycznie brak. Ostatnim przykładem, który sobie dzisiaj przytoczymy, jest fundacja Raising Malawi, założona przez Madonnę. Fundacja miała pomóc milionowi sierot żyjących w skrajnym ubóstwie właśnie w Malawi. Niestety bardzo szybko okazało się, że z tej szlachetnej wizji zostało dość niewiele. Menedżerowie fundacji roztrwonili blisko cztery miliony dolarów przeznaczonych na budowę szkoły, która finalnie nigdy nie powstała. Sytuacja zrobiła się jeszcze bardziej podejrzana, kiedy to wyszło na jaw, że dyrektorem wykonawczym był partner personalnej trenerki Madonny. Niby początkowo nic wielkiego, ale jak się później okazało, był to niezły wałek. Ogromne pensje, luksusowe samochody, drogie biura, a nawet członkostwo na polu golfowym. Wszystko to było z pieniędzy, które miały finansować edukację najbiedniejszych dzieci w Afryce.
Projekt ostatecznie upadł w dwa tysiące jedenastym roku. trzy przecinek osiem miliona dolarów zostało wydanych na architektów, biura i auta dla ludzi, którzy nawet nigdy tam nie pracowali. Wizerunek Madonny mocno ucierpiał, a w dwa tysiące trzynastym roku sprawę dodatkowo podgrzała ówczesna prezydentka Malawi, która publicznie oskarżyła artystkę o wyolbrzymianie swojego wkładu, no i wręcz zastraszanie urzędników. Madonna oczywiście wszystkiemu zaprzeczyła, a konflikt ostatecznie wygasł. No ale niesmak rzecz jasna pozostał. Mimo że pierwotny projekt się nie powiódł, no to fundacja potem przeszła reorganizację, no i wdrożyła inne działania edukacyjne, ale sam pomysł budowy szkoły pozostał wielkim niewypałem. Z kolei mniejszych przykładów wywałków w kwestii kradzieży pieniędzy z dobroczynności jest tak dużo, że odcinek poważnie mógłby trwać dosłownie dobę.
No.
Na przykład w dwa tysiące trzecim roku R.
Tak zwane ogarniemy.
Kelly
A R. Kelly nie siedzi za zabójstwo?
zorganizował koncert charytatywny dla Texas Military Family Foundation, który miał wspierać żołnierzy, no i ich rodziny. Okazało się jednak, że fundacja nigdy nie otrzymała żadnych środków, mimo że gwarantowane było pięćdziesiąt tysięcy dolarów na ten cel. Promotorzy koncertu twierdzili, że impreza nie przyniosła żadnych zysków. Nawet po wielokrotnych próbach kontaktu z zespołem oraz prawnikiem Kelly'ego pieniądze nadal nie zostały przekazane. Albo rok dwa tysiące dwunasty i fundacja Born This Way Foundation założona przez Lady Gagę i jej matkę. Fundacja otrzymała ponad dwa przecinek sześć miliona dolarów dochodów, jednak przez cały rok przekazała zaledwie pięć tysięcy dolarów w formie dotacji beneficjentom. Większość środków została przeznaczona na różnego rodzaju koszty operacyjne. Ponad czterysta sześć tysięcy dolarów na usługi prawne, trzysta czterdzieści osiem na produkcję wydarzeń, sto pięćdziesiąt tysięcy na konsulting, czyli jakieś tam usługi doradcze związane z działalnością charytatywną, do tego trzysta tysięcy na strategiczne konsultacje, pięćdziesiąt tysięcy na media społecznościowe, ponad sześćdziesiąt dwa tysiące na produkcję scen, ponad osiemset tysięcy na kategorie inne, a także znaczące wydatki na promocję, badania, no i podróże. Krytycy uznali to chyba najlepiej jak się da, czyli za marnotrawstwo. Choć fundacja broniła się, że nie jest klasycznym grantodawcą, tylko sama realizuje kampanie i projekty w terenie. I to jest właśnie sedno problemu z dobroczynnością celebrytów.
Masakra, stary.
Zwykłe organizacje charytatywne podlegają kontrolom. Muszą składać raporty, przechodzić audyty, a
Ale w Polsce zresztą to samo się robi. Szkoda, że, szkoda, że tutaj nie zajrzą, yy, żadne te kanały na YouTubie nie zajrzą tym wszystkim, kurwa, yy, Kaiserom i Lil Masti do dupy, nie? No. Łatwo się mówi o jakiś tam, wiesz.